Baczność do hymnu. Spocznij. Witam wszystkich na uroczystościach 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej, która zaczęła się wojną obronną Polski. Od lat 1 września przychodzimy w to szczególne miejsce, by oddać hołd tym, którzy oddali życie w obronie naszej ojczyzny. Nie zastanawiali się, czy warto, czy mają szansę. Każdy z nich wiedział, że musi wypełnić swój obowiązek. Tu, w naszym mieście, Wojsko Polskie wraz z weteranami powstań śląskich i harcerzami stawili opór już pierwszego dnia. Dla wielu z nich był to początek długiej wędrówki, czasem z karabinem, czasem w konspiracji po to, by utraconą wolność odzyskać. Dla kilkunastu obrońców naszego miasta walka skończyła się już wtedy. Spoczęli w zbiorowej, żołnierskiej mogile. Nie zginęli na darmo, choć tak mogło się początkowo wydawać, gdy Polska została podzielona między niemieckiego i sowieckiego okupanta. Rzeczpospolita była jednak pierwszym krajem, która na niemieckie żądania odpowiedziała zbrojnie, przerywając politykę zgubnych ustępstw w imię świętego spokoju. Polski opór sprawił, że w końcu świat stanął przeciwko niemieckiej agresji. Każdego roku, przychodząc tu, dajemy świadectwo tego, że nie zapomnimy ofiary tych, którzy za wolną Polskę oddali życie.
Prośmy o wieczną szczęśliwość dla tych, którzy odeszli. Najpierw dziękując za to, że byli między nami i oddali życie, powtarzając słowa: dziękujemy Ci, Boże.
Za dni i lata, które przeżyli w naszym mieście, w Żorach. Dziękujemy Ci, Boże. Za to, że byli zdolni, odpowiedzialni i kochający Ojczyznę, również tą małą, naszą. Dziękujemy Ci, Boże. Za ich poświęcenie dla rodziny, bliźnich i naszego miasta. Dziękujemy Ci, Boże. Za wszystko to, co w dalszym ciągu łączy nas ich sobą przez pamięć, modlitwę. Dziękujemy Ci, Boże. Prosimy Cię, Panie, aby ich dobre czyny wydały trwały owoc w dziś, w XXI wieku. Ciebie prosimy. Aby ich dobre dzieła były kontynuowane i prowadzone, oby w duchu pokoju i zrozumienia. Ciebie prosimy. Oby ich wspomnienie, jak wspomniał pan Górecki, zawsze, nie tylko w tym dniu, pozostało żywe w naszych sercach, modlitwach, pamięci. Ciebie prosimy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Odpuść nam nasze winy, jako i my. Bogu naszemu Ojcu, Stwórcy Jezusowi Chrystusowi, który jest naszym zmartwychwstaniem, życiem i pokojem, i Duchowi Świętemu, Ożywicielowi. Uwielbienie i chwała teraz i na wieki wieków. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Proszę teraz delegację o złożenie wieńców i wiązanek kwiatów.